Patrz, jak trafię, nie?
No.
Będzie profesjonalne.
Pierwszy raz chyba. Aż tak. Zabij! Zlaka.
Ej!
Dobra, jaki snajper.
Tylko Oszo.
Trafiłem!
Ale ich gromimy.
Dzięki, Karol.
No chodź.
Gdzie się respisz, Karol?
Jeden jeden Wukong. Jeden jeden. Lamo. Jako małe.
Ol! Ducis!
Co za koleś?
Nie wiedziałem! Nie wiedziałem, że to pacynka!
To nie była pacynka.
Znaczy myślałem, że to jest właśnie pacynka.
Jaki noob.
Ale ona zaczęła mnie bić. I zorientowałem, że to nie jest pacynka.
Co za noob.
A ja cały czas myślałem, że to jest pacynka.
Nikogo tam nie ma. Ale Maciek, tu będą miniony szły i te pacynki się rzucą na miniony. Nie pomyślałeś właśnie o tym?
No ale myślałem, że oni wcześniej wejdą.
Ja, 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 ja pomyślałem. Hehehe, troll! Ulta, Dominik!
Nie mam.
O kurde, Akali plecy. Weźcie gnoja!
No to mamy przesrane.
Wygrywamy!
Zabiłem.
Ciśniemy!
No zrobiła wyjście z smoka.
Jebać smoka. Ci!
Ży...
Ja bieda!
Przeżyłem. Ej, ja to przeżyłem.
Ja pierdolę! Nie wiem gdzie iść.
Lol.
Ciota!
To akurat Karol zrobił się jak prawdziwy zawodowiec.
Na haksach! Tylko. Jan.
E, what the fuck, widzicie tego Amumu? Amumu?
Gdzie nie?
A jo! What the fuck?
Gdzie on jest? Ej, o co chodzi? O co chodzi?
Nagrywam to!
zero siedemnaście.
Zboczenie!
Ale o co chodzi, bo nie widziałem.
No.
Aha!
O ja!
Będzie działo, ej.
No gdzie te ulti? Bij te...
Przeciwnik pokonany.
Toż... No gdzie te ulti poleciało?
Eee. Coś ty, ja pierdolę!
Idę, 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 idę. Przytrzymaj.
Nie.
Ja pierdolę.
Jaki on?
Karol, kurwa, flash potem ten.
Dajesz, dajesz, rozwalicie ich. Nie! Nie wierzę. Dobra.
Karol, kurwa, co zrobił?
Toż zabij go. Za, znaczy ją.
O, cze, cześć, pomyliłem drogi.
Zabierz.
Jaki debil.
Ej, a ty skąd tu, no?
Dawaj do mnie.
Do ciebie? Dobra.
Nie tędy, idioto.
Jaki chłop.
Ale do mnie, ja jestem w drugą stronę.
Tędy.
Weź zjedz się. Zjedz się, Jezu, zjedz. Jak to się mówi?
Ze smaczkiem.
Jedźcie.
Zjedz. Nie wiem, nie umiem tego.
Piotrek!
No, no.
W życiu powinien być smaczek. Raz dziewczynka, raz chłopaczek.
Hej, zobacz. Jep.
Raz w dupę to nie Daniel.
<laughs>
No tak, o, ty i się cofnął do ciebie.
Oj. Co teraz?
A teraz chodź tu do mnie.
Uciekaj!
Szybko ściągaj spodnie.
To ja mu jeszcze ulta wywalę. Niech cię goni, to ja mu ulta tak wyrąbię, że...
Oju! No, gdzie ty jesteś? Chodź tu. Bo się zdenerwuję.
Jeszcze trochę.
O.
Ojo, ja tu jestem, e. Jaki żart.
Karolku, nie tak agresywnie. Karolku.
Uciekaj do mnie. Tędy, dobra, dobrze.
Przydałby się las
Gdzie?
Tędy, tędy, uciekaj.
Whisper. Trochę trzymają.
Co ty zapierdalasz?
Nie to
Ale prezenty.
On trzyma, bo...
Dzięki. Aha, tu jeszcze są, tak?
A.
Po tego.
Trzyma. Po co on tak trzyma? Faku?
Chyba uciekł.
pięćdziesiąt procent to dużo?
Znalazłem kogoś, Dominik.
Dawaj do mnie, na górę. Dobra, nieważne. Flesza też można.
Dawaj górę, no do mnie.
Dominik.
O kurde, mam towarzystwo.
Idę do ciebie. A! Znalazłem kogoś.
Też. Do, na górę do mnie.
<laughs> Przeszła. Oj.
Tańcz, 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 kiedy inni tańczą i
Nie puszuj.
Nie puszuję.
pij. Piękny z pomara.
Co ty flaszałeś?
<laughs> Nie, nie wiem, tak na beki.
<laughs>
<laughs>
O, Dominikowi uciekli. Drugi! O!
Czekaj, ja sobie wodę zrobiłem.
O!
Patrz, widziałeś? Co ty robisz?
Ej, lol, oni tu są.
Nie bij, Radek.
No, jeszcze jeden.
Zabijesz go. Wierzę w ciebie.
Widział to ktoś?
Nie.
Bo ślepa jesteś!
Wygrał teraz.
Już miałeś chęć.
Tak.
Piotrek, jak gdzieś nie ogarnia, to tam wiesz. Możemy rota rotację zrobić.
No.
A lubisz banany, Dominik?
Nie.
Bo ogólnie oglądaliśmy film, w którym koleś miał banana w dupie.
Ja oglądałem, jak ziomek robił kakao.
Ale takiego prawdziwego banana.
No, a ja widziałem, jak ziomek robił kakao w domu. Pierwo.
A wiesz, co to jest lizanie kakałka?
No.
Bo my nie wiedzieliśmy, skapnęliśmy się po filmie. <laughs>
No.
Jesteśmy tępi.
No raczej. Już ci dam to masz.
Piotrek, co piłeś?
Herbatę.
Kole.
A nie, co pijesz, tak było na poważnie.
Herbatę.
Yy, szampana i piwo.
Aha.
Herbatę.
Ale w dużej ilości.
Aha. W jak dłużej?
No, no trochę.
Po szklance. <laughs>
Nie no, szampana szklankę piłem. Boże, Xerath, wytyfy.
A potem herbatę?
Ej, weź, bo mi bije.
O to chodzi w tej grze.
Muszę zobaczyć, jak on gra. Biega jak głupi. Nie trafił. Co ty, Piotrek, robisz? Co się ci zjedzie tak? No już się scharasował.
Ja dam mu Ignite'a, masz.
Piotrek, dajesz...
Frajerze.
Dajesz...
Frajerze Ignite'a, o.
Na mój klet, Piotrek, dajesz dupy na tym idzie.
Ja nie daję dupy na midzie.
Tylko w realu.
Nie na warszawskiej.
Może na piaskach
Ja pierdzie.
Gdzie ty jesteś?
będę miał bliżej.
Nie, piaski mam dalej.
Nie, nie, gdzieś uciekł.
Ale ja mam bliżej.
A chciałbyś, o? Weź i ty pedale.
Dobra, już nie, cofaj.
Mam solo topa na razie.
Ej, on dużo mi wkłada, to znaczy bije.
<laughs>
Oj.
W sensie, że wkłada damage'a, no.
Tak.
W dupę.
Można to tak nazwać.
Gdzieś nie możemy tego powiedzieć.
Czyli Sasha Grey jest tankiem.
<laughs>
Jak Sasha Grey.
Tankuje wszystko.
Znowu nie rozumiem.
Mało rozumiem.
Piotrek, tych obchlejuś.
Ty, ona się biła.
Też warto.
Ty, ale jak nafidujesz mi dolca, to wiesz, będzie nie fajnie, nie?
Sra.
Wiem.
Piotrek jeszcze trochę.
Bo będzie wsadzał wtedy wszystkim.
Bo teraz będę miał styl pijanego mistrza.
Ty zobacz, y, Easily cały czas jest.
No. Tylko że ja też mam mało H P.
Ja powiem wam, że nie ogarniam, bo ja nie mam nikogo na topie.
Ten frajer nie ma many.
Nie bij się. Cofaj się. Ja go zjadę, so... O, pa, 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 jakie bydle. Nie mam tego. Myślę, że shielda mam.
Jaka lama dupy dałeś.
Kurde.
Nie, bo myślę, że mam trzeci level. I wtedy więc robi.
Bo jesteś blondynką.
Nie, bo myślę, że mam trzeci.